Brawl Stars. No ale chciałem wam właśnie pokazać, jak wygląda tutaj to anioły kontra demony właśnie. Losowanie monetką. Poczekajcie, zaraz mi się uruchomi. Jak to wygląda? Demonem jestem. Dobra. Halo? Uhuhu. Skrzynka pucharów. No. O. <laughs> No tak, zapomniałem, że tu gwarantowam rzadki skin. Do Hanka akurat nic nie mam. No, muszę powiedzieć, mogło być lepiej. Sobie nick ustawię. Tutaj folwar zagłady. Wysysacz. Dobra. Fajna muzyka. Minimum 3 darmowe stardropy. Dobra. <laughs> Jakiś nowy konkurs mi się wyświetla. Ale fajnie, że w ogóle jest ten przepiękny sezon. Nie wiem jak wy, ale ja bardzo chcę właśnie mieć stąd skiny. Mega mi się podobają, nie wiem jak wam. No, tytuł gracza jest trochę dziwny, ale może być. Uwaga. Starcie z Trisetem powraca. Dajcie mi chwilę, przechodzimy do sklepu. Dobra, jesteśmy w sklepie. I anioły i demony. Demoniczne dropy. Zobaczmy. Jak tutaj widzimy, tylko jeden darmowy wow, w ogóle 40, później za darmo hiper przebranie. A gdybym miał gemy, to bym to kupił. No ale nie mam. Demoniczne dropy darmowe. <laughs> W ogóle chyba doładuję sobie gemy, żeby kupić sobie takich 5, bo to jednak no fajny będzie odcinek z openingu. Jestem w ogóle ciekaw, czy jako demon mogę otwierać anielskie, bo jest jeden free anielski. Albo byłabym hiperskina dropnął.
Przytrzymujemy. Nie. To fajnie. Kartę mamy. Zemszczenie. Gdy wróg cię pokona, zadajesz potężne obrażenia okolicznym wrogom. Dobrze, widzowie, tutaj już zaraz mi się odblokuje anielski Stardrop, który nawiasem mówiąc jest bardzo podobny do takiego klasycznego, no ale klasycznych raczej przez cały czas trwania tego eventu nie zobaczymy. O, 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 o. Może coś fajnego? Super. 100 monet więcej. 300 monet do przodu jestem, nie ma co. Superowo. Dobra, widzowie, spróbujemy zagrać w najnowszym konkursiku. Tylko wezmę lepszą postać niż Gray. Przecież on jest... Uhuhu, wszyscy zadymiarze są demonami. Ja ci chwilę wybiorę kogoś. Nie. Lili biorę. Bilet z mega świni. Jestem ciekaw, czy moi sojusznicy będą demonami, czy aniołami. I czy to będzie się jakoś wyświetlać. Halo, gierka. Gierka. O. Może się zacznie? Fajny net. No. Co? Co? Widzowie, no robię cięcie. Zobaczymy się, jak gierka się zacznie. Dobra, widzowie. Trochę musiałem czekać. Mamy to. Wreszcie gierka się zaraz załaduje. Musiałem kilka gierek rozegrać na tym trybie. Straciłem kilka biletów, ale wreszcie się odlagowało. Nie. To ja spadam. A, bo ich nie ma w tym wymiarze. Dobra, to już wiem, dlaczego mi tak pisze. Bo ten wymiar ma taki... Bo wymiar cienia ma błąd. Moja gra też ma błąd. Taki aniołka zabija. Mój teammate może nie jest taki aniołem?
Wiedziałem. Miał anielską zdolność, miał anielską zdolność. Na przyszłość będę patrzył. On też ma. Chyba. Nie jestem pewny. Nie za bardzo wiem, co mogę tu ugrać z tylko jednym teammate'em na jakichś sporych power cubesach. To nie jest jeden teammate w sporych power cubesach, drugi też ma dość sporo. Tylko taki Dynamike może tu być całkowitym rozwaleniem. Dlaczego tu wszyscy mają po kilkanaście power cubesów? Nie wiem, czy to przez zdolność, czy przez co. Dynamike załatwiony. Dynamike załatwiony. Ten Dynamike głównie był dla nas zagrożeniem. Wreszcie, widzowie, jakaś wygrana giera. Straszne lagi, no ale da się to ugrać. Dwa winy, ale tylko jeden bilecik. I już trochę spadłem. No ale większości osób został Więc jak teraz wygram, będę na szczycie topki. Możliwe, przynajmniej. Teraz jest ważne, żeby wygrać. Więc muszę mieć teammate'a z anielską zdolnością, zdolną ten, właśnie go tak odradzać. Czy nie odradzać, tylko dawać mu immunitet. W samą porę, w samą porę, w samą porę. I znowu w samą porę. Znowu git. Głupi Kenji. Do kręcenia.
Nie Kenji. Nienawidzę Kenjiego. Moi teammate mają ten cosiek z tymi duszkami dziwnymi. Dawać wejście w to pole. Ja tylko sobie na was super atak. Cordelius też może być. Ile fragów. Ledwo, ale skończyło się dobrze. To jest mój rekord cubów. Cordeliusz. Chodź, papryczka. No i skończyły mi się bilety. No ale myślę, że było warto. Zużyłem je wszystkie. Ale widzowie. Zobaczcie, jest piękne. Uhuhu, 17. Jakieś ex aequo to jest tyle samo stardropów. Dobra, to ten. Słuchajcie, chyba pokazałem wam wszystko, co się dało. A nie, resztę stardropów sobie otworzę poza odcinkiem. O, myliłem się, jednak jakieś zwykłe stardropy zobaczymy sobie. <laughs> Dobra, kończę. Tylko otwórzmy stardropa. Bardzo fajnie.